No i dzień dobry wszystkim. Albo raczej dobry wieczór, bo jest już po zachodzie słońca. Pewnie jest już około, no za 20. 8, 20, jak kto woli. Jesteśmy na jednej z działek. Tutaj było pszenżyto akurat. Mam już jedne próbki pobrałem i coś czuję, że dzisiaj nie zdążę, także pewnie czeka mnie jutro rano spacer, bo umówiłem się z przemiłą panią z OSHR-u na godzinę 9 rano, więc wszędzie... O, wiecie co? Muszę się wrócić, bo nie zabrałem takiego pogrzebacza, żeby sobie to wydłubywać. Na 9 się umówiłem na odbiór tych próbek, więc dzisiaj nie zdążę. Dam sobie już spokój, tylko tą działkę jeszcze zrobię. No i co? Działka ogólnie tutaj jest hektarowa. Jedną próbkę mam już pobraną. O, to jest fajne do czyszczenia. Badania kiedyś robiłem co roku. W 17, 18, nie, w 18, 19, w 20 chyba też, jeśli dobrze pamiętam. No i w 20 było też wapnowanie. I po tym czasie przestałem, no bo chciałem przejść już na ten taki trzyletni cykl, żeby sobie ułatwić, nie latać co roku z tą laską, albo tam nie robić na raty. A chciałbym bardzo poznać, jakie jest pH po tym, jak było 3 lata temu wapnowane. Wtedy była średnia dla wszystkich działek 4,9, czyli bardzo słabo. Zobaczcie, jakie straty, kurde. Coś mi tu się nie podoba. Znaczy ogólnie też było drobne ziarno. Wiecie, co to jest? Nie dam sobie ręki uciąć, ale chyba rzodkiew oleista jeszcze została. Tak, rzodkiew oleista. Kiedyś tu poplony siałem. W tamtym roku nie. I zobaczcie, 2 lata przeczekało. <laughs> Urosło. To jest po prostu... Słyszałem, że te rośliny są potem ciężkie, żeby się pozbyć. No ale nie spodziewałem się, że aż tak. W każdym razie ostatnie badania, 2020 rok, pH. Zobaczcie, jakie nornice. pH 4,9, średnia dla całego gospodarstwa. Takiego żwirku to powiem szczerze, tu nie pamiętam. Chyba za głęboko to orałem w tamtym roku. To coś tu mi nie pasuje. I właśnie wyszło 4,9. Składniki wyszły średnio, jak dla gleby lekkiej moim zdaniem. To i tak dobrze, że nie nisko. No i w tym roku chciałbym zobaczyć właśnie, co z tym wapnowaniem, czy to pomogło. Może, no w tym roku już nie zdążę, nie ma szans, ale może na przyszły rok coś tu się z tym pomyśli.
No i też ogólnie i uważam, że to jest potrzebne te badanie. Tak naprawdę każdemu, każdy powinien sobie takie badanie robić. Nauczyć się czytać te wyniki. Jeśli się nie wie, jak to czytać, to warto sobie wziąć na przykład za 2 złote czy tam 3 zalecenia do wapnowania. Wtedy podaje nam stacja chemiczno-rolnicza, jakie dawki wapna, w czystym składniku oczywiście, powinniśmy zastosować. Masakra, strasznie tu zielono. No mówię, ciężki ten rok był, bo bardzo dużo drobnego ziarna. No ale aż tyle tego to bym się nie spodziewał. Dobra, nic to. Można to zaliczyć jako poplon. <laughs> Chciałem tutaj talerzować. Talerzówka co prawda jeszcze w proszku wisi na 30. I w sumie dobrze, że nie ruszałem tutaj w tym tygodniu. Że jednak to wyszło tak, jak wyszło. No bo jest sucha ziemia. To talerzowanie, o rany. To talerzowanie nic by nie dało. Albo by dało bardzo wymierne efekty. Czekajcie, to ja tego kolegę tylko zaniosę na miedzę. No i co? Tutaj jest masa perzu. Co roku się z miedzy przesuwa. No i co? W sobotę ma padać, w niedzielę ma padać, to wtedy będziemy talerzować po niedzieli. Jeszcze co do wapnowania, znaczy co do pobierania tych próbek, mam takie fajne narzędzie. Wyspawał mi je brat kiedyś jeszcze na początku, jak zaczynał, że tak powiem. Daję radę. To jest kwasóweczka, rurka, nie wiem, 20, 22. No i kiedyś służyła mi co roku, teraz było 2 lata przerwy. <clears throat> Ogólnie powinienem zrobić szybciej te badania, ale tak sobie myślę, no dobra, jeszcze tam, jeszcze nie. Jeszcze a to coś tam. I to tak wychodzi potem, że... O, tutaj ogólnie cały ten dołek, który rokrocznie był takim najlepszym miejscem. Dawał zawsze najlepsze plony. Owies na przykład to był na 1,10 m, a na reszcie pola był tak 40 do 60 cm. To zawsze był 1,10 m, 1,20 m.
To w tym roku bida z nędzą, nie było w ogóle co kosić. Na wiosnę, znaczy na wiosnę, w marcu wysiewałem nawozy i wyglądało to wszystko jeszcze pięknie, bardzo obiecująco. No i co? Potem przyszedł marzec, przyszły mrozy bez okrywy śnieżnej. No i chyba ten nawóz już tam zaczął działać i rośliny sobie nie poradziły tak jakby przypaliło go. Kurde, ale pył. Przypaliło go, no i sobie nie poradził. No i niestety, ale to była tragedia. Nie było tutaj co ciąć. Bardzo słabo wyszło w tym roku, a na dodatek ziarno było drobne. Mimo ustawienia dość niskich wiatrów. Jak widzę, teraz sporo wyleciało. Ale tylko takie są miejsca, gdzie wyleciało. Są miejsca, gdzie jest naprawdę ciężko wbić, ale to chyba była ścieżka technologiczna i dlatego się ciężko wbija. Tam, gdzie się nie wbija, tam, gdzie nie było ścieżki, to idzie leciutko. Czyli co, ziemia słabo doprawiona? No nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, bo generalnie to tu jest ziemia lekka i bardzo lekka. Czy tam jak to tam lekka, nie wiem. No ogólnie biedna, piąta, szósta klasa. No i tak, zbieram sobie około 10, znaczy minimum 10 nakłuć na hektar. Ja robię dużo więcej. Potem to mieszam. Wsypuję około pół kilograma do torebki. Podpisuję oczywiście, co to za działka. I odbiera to ode mnie, jak to się nazywa tak fachowo, pracownik terenowy. Od razu wykonuję płatność, jeśli to możliwe. Tutaj nie patrzcie na to, co jest omijak, bo w tamtym roku nie Masej rozwalił znaczniki do wsiewniku i za duże ciśnienie oleju miał. Jak puknął, to szukałem go w kukurydzy. Tutaj też w tamtym roku była kukurydza. Jak wyleciał znacznik właśnie, to <laughs> go szukałem w kukurydzy. Także tak to jest niestety. Gdzieś bym tu się nakuł. Staram się tak nakuwać, żeby nie było resztek. A jak nie ma, no to trzeba sobie wiadomo nóżką poradzić. Ogólnie polecam każdemu. O, kawałek rękawiczki. Po co robię to w rękawiczkach? No bo chcę, żeby te pomiary były jak najbardziej miarodajne. Ręka się poci. Też na pewno ma jakiś tam wpływ. Może nie mam racji, nie wiem.
Ale no myślę, że to nie jest źle, że tak robię. Zobaczcie, ile tutaj jest pszenżyta. Masakra. Może to nawet ze 200 kg na hektar wyjdzie. Co zgubiłem, co jest ogólnie ilością moim zdaniem jeszcze znośną, ale nie powinno tego być. Powinno być mniej przy takim plonie, jaki zebraliśmy. No, także uroki małego hederka, zostawia się takie grzyby. <laughs> Grzyby, grzyby. No i co? Co tu wam jeszcze mogę poopowiadać? Jest tutaj strasznie dużo nornic. Chwasty jeszcze mocno nie atakują. One dopiero zaczną atakować, jak przetalerzuję to pole. Co jest jeszcze ciekawe, na dołku wymarzło, a górka została tutaj, odkąd idę, już do samej dróżki, została zaatakowana przez mączniaka. No i <laughs> co? No i co? No i no nie było też plonu. Mączniak prawdziwy. A że ta odmiana jest wybitnie nieodporna, z tego co patrzyłem. Nie pamiętam, co to jest za odmiana już z pszenżyta. Pamiętam tylko, że żyto to było dańkowskie granat. A pszenżyto nie pamiętam. Dolindo? Nie wiem. No to w każdym razie z tego co czytałem, to jest właśnie nieodporne na mączniaka. Wręcz podatne. Także tak to się żyje na tej wsi. Raz na górce, raz na dołku. A na tą górkę to już nawet na pewno jutro dopiero się przejdę. Więc to na dzisiaj będzie tyle. Dwie próbki z 4 hektarów. Myślę, że czy tam to byłem wcześniej, to działka miała niecałe 3. A tu jest około hektara. Także myślę, że nie przesadzam, jeśli chodzi o powierzchnię na próbkę. No i to tyle. Tutaj o dziwo na górce i ziemia jest jeszcze mokra. No cóż, no to tyle w tym odcinku. Polecam wszystkim robić sobie badania gleby. Chociaż co te 3 lata. Może komuś się okaże fajne to, że robię to w ten sposób. A kubełek zawsze czysty. Nie macie kubełka czystego, kupcie, 4 zł kosztuje w budowlanym. Umyjcie i korzystajcie. Nie bierzcie żadnych brudnych, potem wychodzą kwiatki. No to tyle. Wymieszamy. Mieszu, mieszu. <laughs> Bierzemy torebkę i pół kilo to jest mniej więcej szklanka, więc takie dwie garstki. O, no może dorzucimy trzecią. O, przepraszam, kamerę uderzyłem. Myślę, że pani Joanna nas nie opierdzieli, że takie duże próbki zrobiłem. No i to tyle. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Na razie. A to jutro, ale zielone, masakra. Na razie trzymajcie się, cześć.